Siemaneczko, dokończam wieczorny siew, bo już taki tu pytel, że nawet nie widać. Myślałem, że to wina jedna brona, a to było dwie brony, ale to taki pytel, że nic nie widać. Bez znaczników to takie... Tam na chwilę to się nie chce zakładać, żeby to miał więcej hektarów, tam w dzień to widać. Może dzisiaj się posieje resztę. Wczoraj popadało, to dzisiaj elegancko będzie robota szła. Dobra, ojciec tam bronuje to żyto, tam będzie pszenżyto, jeszcze mamy do siewu, jeszcze pszenżyta tego trochę je. Żeby nie było za słabo, to... Bo tu klin mi został jakiś, to wolę poprzeczniak trzepnę i... Wczoraj kurna kawał się ustawiło. Nie to, co trzeba było. No i elegancko się wyrównuje. Ale tym to robota idzie, bo to trzy metry to nie konny, że co nieraz zboża dosypuj. No i dobra, trochę już posiane trzy hektary żyta jeszcze tutaj. Nie, dwa. I tutaj to będzie trzy hektary żyta. Ma co robi trochę. Taki piach to. Jeden worek na zapas. Posiejemy. Raz, dwa do domu. Sprężarka. Przy, pszenżyta się nasypie i... Teraz obciążniki zaczepione, to lepiej bronowanie idzie. No, w tamtym roku pszenica. Teraz będzie pszenżyto. Myślę, będzie elegancko. Trochę nawożenie było. Azotowe dobre i te. I obornika sporo. Walę jednym śladem, bo teraz za dnia to widać.
Dobra, następny filmik nagram z żyta, z pszenicy może i tego, zobaczymy. Tutaj jest ustawione, nie wiem. Pierwsze na noc coś się źle ustawiło, się myślało, że tego to kiedy bardziej na co innego. To dwieście osiemdziesiąt żyta poszło na tamtą połówkę. Teraz zmniejszone na dwieście dziesięć. Coś takiego, dwieście dziesięć, dwieście trzydzieści, bo to jest piach, a na piachu to wiadomo, nie będzie się krzywiło. Jak nie będzie się krzywiło, to wolę gęściej. Słomy będzie przynajmniej. Na razie łapa w górę, do następnego.